Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie, już dawno tego nie mówiłem, natomiast dzisiaj materiał, który musiał się pojawić na tym kanale, czyli W G bierze się za jedenaste poziomy. Jeżeli chodzi o te tiery, no to już dobrych parę tygodni, nawet miesięcy one w tej grze się znajdują i czas na rebalans. Rozpoczynamy nowy rozdział związany z jedenastymi tierami, dwa nowe czołgi jedenastego poziomu, nową gałąź amerykańskich czołgów średnich z innowacyjną mechaniką działek automatycznych i sześć zrównoważonych pojazdów jedenastego poziomu. Chciałem wam jeszcze dzisiaj wspomnieć o pewnej stronie, gdzie dostajecie hajs za granie w gierki. FreeCash, czyli strona, gdzie pobieracie gierkę, wykonujecie zadania i dostajecie za to pewne nagrody. Zarejestrujcie się tutaj z mojego linku, żeby dostać dwie dyszki na start. Wypłata jest od osiemdziesięciu złotych. Gram tutaj parę dni i mam już pięćdziesiąt pięć uzbierane, więc całkiem blisko do wypłaty. Jak to działa dokładnie? Wybieracie odpowiednią dla siebie gierkę, sprawdzacie szczegóły i tutaj macie zadania, które macie wykonać, aby zdobyć określoną pulę nagród. Wystarczy poświęcić parę minut dziennie, klikacie graj i zarabiaj, ściągacie grę i już możecie działać. Jeżeli chodzi o to, czy jest ona sprawdzona, poczytajcie sobie opinię, wypłaty są tutaj jak najbardziej dostępne. Jeżeli chodzi o to, macie tutaj pełno możliwości, przede wszystkim bardzo przystępny PayPal. Zachęcam do rejestracji i polecam. No z pewnością W G już zauważyło, które jedenaste poziomy powiedzmy nie domagają, a które są zbyt dobre. Zaraz zobaczymy, jakie zmiany nas tutaj czekają. Moi drodzy, przede wszystkim dwie nowe jedenastki trafią do naszej gry. Pierwsza z nich P Z T siedemdziesiąt osiem, czyli chiński niszczyciel czołgów wyposażony w dopalacze, tak jak B Z-ki wszystkie mają. Tutaj też będziemy mieli tym razem niszczyciela bezwieżowego z dopalaczami. Co jest ważne, no wpłynie to zdecydowanie na mobilność w tej linii. No tutaj tylko jedenastka będzie w to wyposażona, natomiast myślę, że to jest jak najbardziej na plus. Pewnie tutaj z dobrym działem, no i z taką fajną mobilnością nawet ten brak wieży nie będzie nam tak bardzo przeszkadzał. Drugi w kolejności jest S T K dwa, czyli japoński czołg ciężki z ulepszonym aktywnym systemem chłodzenia działa. Chodzi tutaj oczywiście o linię japońskich czołgów ciężkich, tych lżejszych, które faktycznie mają to chłodzenie działa, mają ten mechanizm lepszego opuszczania wieży. Działo nagrzewa się po wystrzale, im wyższa temperatura, tym mocniej zmieniają się jego parametry. Po każdym strzale z-, zaczyna się ono schładzać i powracać do parametrów bazowych, to pozwala na celniejszy strzał. Znamy to jak najbardziej z całej tej linii. No i jeżeli chodzi o to, co się tutaj dzieje, no to właśnie te dwie linie otrzymają nowe jedenaste poziomy, czyli cały czas idzie to do przodu, to jest wszystko to, o czym mówiłem. Te jedenastki weszły, będzie ich coraz więcej, przy okazji do tego będą jeszcze one zmieniane. Ten proces pewnie będzie trwał przez najbliższe, powiedzmy, trzy lata co najmniej, żeby każda linia miała swój jedenasty poziom. Może nawet i dłużej, natomiast później już pewnie te jedenastki wejdą chociażby do trybu natarcie, w jakimś tam stopniu będą testowane, tak jak mamy natarcie light na ósemki, to pewnie tutaj będzie jakaś wersja natarcia na jedenastki. Również podejrzewam, że w bitwach klanowych, czy to na mapie globalnej na przykład będzie odpalona bitwa na dziesiątki, a druga bitwa na jedenastki. Tutaj pewnie jakieś inne prowincje będą do zdobywania w ten sposób. Natomiast to wszystko no powoli jest w budowie i zobaczymy, do czego będzie dążyć. Kolejną sprawą jest amerykańska nowa linia czołgów średnich. Jeżeli chodzi o czołgi średnie amerykańskie, no to one przez wiele lat były niedoceniane, były po prostu słabe. Słaba była również dziesiątka, tamten Patton M czterdzieści osiem. Natomiast y, mamy tutaj coś całkowicie nowego. Nowa gałąź amerykańskich czołgów średnich zaczyna się tutaj od siódmego poziomu, od T dwadzieścia, czyli będzie nowa ósemka, dziewiątka, dziesiątka oraz jedenastka. Co to oznacza? Mamy trzeci nowy jedenasty tier. Linia kończy się na czołgu Ares dziewięćdziesiąt C, no i nasz Ares jedenastego poziomu będzie wyposażony w działko automatyczne nowej generacji z systemem zarządzania temperaturą. To nie tylko nowy rodzaj działa, ale całkiem nowy sposób myślenia o strzelaniu w wot. Możemy strzelać swobodnie bez ustalonego czasu przeładowania między strzałami, ale musimy uważać na przegrzanie. To jest mechanika znana z tego takiego trybu zabawowego, specjalnego, gdzie faktycznie mieliśmy tam no, taki mechanizm przegrzewania się działa na tym specjalnym jochu, o ile dobrze pamiętam. No i jeżeli chodzi o przesadzenie, czyli o przegrzanie tego działa, to zablokuje się ono całkowicie aż do całkowitego ostygnięcia. Trzeba tutaj uważać, dobrze oddawać te strzały, to działo się będzie, że tak powiem, chłodziło, regenerowało. No i ważne jest to, żeby nie przesadzić ze strzelaniem. Czołgi te dziedziczą też system rezerwowych gąsienic, system, który jakoś yy, ogromnych innowacji tutaj nie wprowadził, jeżeli chodzi o linię jochów. Natomiast teraz już Joch jest bardziej sensowniejszym czołgiem, chociażby nawet i na tryb natarcie. Co to oznacza? Mamy już trzecią nową jedenastkę. No i teraz to, co najważniejsze, moi drodzy, czyli równoważenie pojazdów jedenastego poziomu, które już bawią się parę miesięcy w tej naszej grze. Których czołgów będą dotyczyć te zmiany? Będzie to Leopard sto dwadzieścia, A S X X czterdzieści ton, Obiekt czterysta trzydzieści dwa U, Hirschkäfer, Szakal Polski oraz Stridsvagn sto siedem dwanaście. Mają one być bardziej komfortowe, zrównoważone i skuteczne na polu bitwy. Co to oznacza? Tego dowiemy się za chwileczkę z filmu, który wam przedstawię. No i moi drodzy, tutaj właśnie zaczyna lecieć nam ten materiał i właśnie w tym momencie chciałem zatrzymać. Tutaj mniej więcej mamy zaznaczone, co będzie lepiej działało w naszych jedenastych poziomach. Leopard będzie miał więcej wytrzymałości, będzie miał lepszą celność przy ruchu, prawdopodobnie lepsze przebicie oraz jeszcze lepszą celność. Zobaczymy, co będzie następne. Jeżeli chodzi o naszego Magazynka, następcę Batchata, tutaj zmian jest o wiele więcej. Tutaj przede wszystkim mobilność, yy, tak jak widzę również czas przeładowania, to też troszkę kulało w tym czołgu. Wytrzymałość również, celność przy obrotu kadłuba oraz obrocie wieży i jeszcze inna celność przy samym strzelaniu. Co tutaj jeszcze bym zmienił? No zmieniłbym ewentualnie parametry maskowania. Tutaj jest to tragedia w porównaniu z Batchatem dziesiątego poziomu i pod tym względem ten czołg nam odstaje w tej linii. Kolejna sprawa, Szakal. Tu przy okazji widzimy sobie na mapie autostrada jakieś wydarzenie losowe z pociągiem, ponieważ w mieście mamy tam tory. No i co w tym Szakalu się zmieni? Również zmiana w prędkości, również mniejszy czas ładowania pocisku z tego co widzę, przy obrocie kadłuba lepsza celność i ogólnie lepsza celność, co powinno pozytywnie wpłynąć na nasz czołg. Hirschkäfer, no powiedzmy, nie jest za bardzo doceniany przez graczy. Z tego co tutaj widzę, mamy mieć lepsze przeładowanie. Podejrzewam, że chodzi o przeładowanie z tym nagrzewaniem działa, ponieważ no żeby strzelać faktycznie za te osiemset, no trzeba sobie poczekać prawie że dwadzieścia sekund. Natomiast również widzę, że będą tutaj lepsze uszkodzenia, także no faktycznie ten Hirschkäfer powinien być zdecydowanie lepszym czołgiem. Do tego mamy jeszcze lepszą celność przy obrocie wieży. Kolejna sprawa, obiekt czterysta trzydzieści U. Z tego co widzicie, zmian jest bardzo, bardzo dużo. Zmiany tutaj z tego co widzę są w tej specjalnej mechanice. Szybciej będzie nam się to działo nagrzewało. No i do tego będziemy mieli tutaj jeszcze coś w pocisku, jeżeli chodzi o zmianę tej mechaniki. Pozostałe ikonki oznaczają zwiększenie wytrzymałości, skrócenie przeładowania i lepszy pancerz. No i powiem wam szczerze, że faktycznie jeżeli chcecie tym strzelać po sześćset, no to trzeba sobie dłużej poczekać, natomiast teraz powinno być to sprawniejsze. Kolejnym czołgiem jest, moi drodzy, nasz Stridsvagn sto siedem dwanaście. Tutaj są zmiany tylko i wyłącznie w mechanice. Będziemy mieli prawdopodobnie szybszy czas przełączania się pomiędzy tymi mechanikami. Do tego jeszcze będziemy mieli jakieś zmiany w tej mechanice pod względem ładowania i celności, co bardzo, bardzo mi się podoba, ponieważ mam wrażenie, że ten Street na jedenastym poziomie nie jest tak dobry jak Street dziesiątego poziomu na swoim. A tutaj już czołgi, które trafią do nowej linii czołgów średnich U S A. Tak jak widzicie, bardzo podobny do Indian Panzera jest ten R S siedemdziesiąt pięć. Mechanika tych dział, takich, które się będą się przegrzewać, jest dostępna w każdym czołgu, więc po prostu trzeba będzie się jej nauczyć i dobrze jej używać. Zobaczymy, jakie będą parametry przebicia, parametry damage'a. To wszystko okaże się prawdopodobnie wkrótce. Dziękuję wam serdecznie za uwagę, zostawcie łapkę, podbijcie film, żeby trafiło to do jak największej części społeczności i dajcie znać, co sądzicie o nowych jedenastych poziomach.